Gdyby to nie było, gdyby. gdyby świat cały, obróz w niebieskim głębi, nie gdyby magik był doskonały. Dobra, kogo masz na myśli? No, ja magik, i ty. Już tak też śpisz. Dzień dobry. To jest mi pierwszy, jak ty sobie to wyobrażasz. To znaczy, no z czego będziecie żyli? Ile chcecie? Stuwa. Wiem. Bo właściwie ciekawe, byśmy mieli się nazywać: aktofolika. A co to jest? Fakt dźwięka głośnika. W jakiej ciąży? A jak myślisz? W jakiej ja mogę być ciąży, idioto? To to jest. stare wszystko, co ja mam na świecie. Jeszcze raz! Kasa? Później A Justyna? Jak wam się układa? Przez. Mam jedną pierdolną zrozumienie Zaburzenia emocjonalne Proszę puść to na nie Powiem ci, że to fakt Powiesz mi, że to obciag Pierdolę I tak rozejdziesz się po Halo? No, pomyłka. Bo ja jestem Bogiem, to sobie, w których was się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany. Przez całe życie robię rzeczy, których nienawidzę. A jak wreszcie chcę zrobić coś, co chcę, to mi kurwa nie wolno? A słuchaj, ja nie wyprawię się ze mną na Wszystko ma swoje priorytety. Niestety. Wszystko ma swoje Wady, zalety. Hierarchia wartości. Syna. No rozumieć. Przecież cię zabił, idioto. To co teraz będzie? Kicha, kurwa, będzie. No, widzę cię. Nie mogę już tak stary, nie dam rady. I żadnych biskupów. Pan Sobański was zapowie? A co oni w ogóle grają? A skąd ja mogę wiedzieć?